Czołem, kapitanowie! Szparagus z tej strony.
Czołem kapitanowie, szparagus z tej strony, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj również pokażę Wam okręt testowy, to jest Irian, taka nazwa, i to jest krążownik z linii panazjatyckiej. Jak sobie na niego popatrzycie, a ktoś już gra w WoWsa, to powie: Kutuzow, wypisz, wymaluj. I moje zdanie jest podobne. Co ciekawego ma ten okręt i co mnie się osobiście w tym okręcie podoba? Zastanawiam się tylko nad tym, czy on nie będzie wymagał delikatnego nerfa do pewnych kwestii. Obrona przeciwlotnicza w tym okręcie jest identyczna jak w Kutuzowie. Zresztą sama linia okrętu, nawet malowanie na tą chwilę wygląda dokładnie tak samo, moi drodzy. I może zacznijmy od żywotności. czterdzieści jeden tysięcy dwieście to jest pula punktów żywotności. To jest oczywiście tier ósmy. Jeśli chodzi o pancerz, to tak jak na Czapajewie i na Kutuzowie, tutaj mamy dwadzieścia pięć milimetrów, pokład dwadzieścia pięć milimetrów, poszycie tutaj na boku również dwadzieścia pięć. No i jeżeli chodzi o pas pancerny Cytadeli, sto milimetrów, czyli dokładnie to samo. Jak się przyjrzymy, on wystaje tutaj ponad linię wody, co oznacza, że będzie w ten okręt wchodziło naprawdę sporo. Od frontu pancerz sto dwadzieścia milimetrów, czyli przebijają się okręty przez dwadzieścia pięć i będą nam tutaj od czasu do czasu cytadele wpadały również od frontu. Więc tak naprawdę pancerz tego okrętu można powiedzieć, że jest w pewnym sensie niestety jego wadą. Kto grał Kutuzowem, kto umie grać Kutuzowem, wie, że to jest okręt delikatny, podobnie zresztą jak Czapajew, który, którego również pokazywałem Wam w poprzedniej bitwie. Czapajew, mam wrażenie, że ta cytadela w Czapajewie troszeczkę bardziej ponad linię wody wystaje. Niemniej jednak wydaje mi się, że nie, Irian będzie również cierpiał z powodu takiej dosyć delikatnej budowy. Jeżeli chodzi o artylerię główną, to mamy działa sto pięćdziesiąt dwa milimetry, szansa na podpalenie wynosi jedenaście procent. Przy czym to jest szansa, moi drodzy, z I F H E, co powoduje, że mamy o trzy procent mniejszą szansę na podpalenie, więc ona by była troszeczkę wyższa standardowo, no ale przy sto pięćdziesiątkach dwójkach gracie na dziewiątkach, dziesiątkach i F H F w zasadzie jest punktem obowiązkowym. Mówiłem o obronie przeciwlotniczej, że jest naprawdę mocna. To jest na pewno atut tego okrętu. Jeżeli chodzi o manewrowość, to jest w zasadzie taka jak w Kutuzowie, czyli ten promień skrętu wynosi siedemset sześćdziesiąt metrów. To nam daje pewien komfort, komfort w odróżnieniu od Lazo i Czapajewa, bo ten okręt faktycznie, moi drodzy, tutaj skręca i wygląda to naprawdę całkiem przyzwoicie i całkiem przyjemnie. Jeżeli damy modyfikację układu sterowania, ponieważ ten okręt nie ma zasłony dymnej, no to sobie zobaczcie, że ten czas przestawienia steru wynosi osiem przecinek dwie sekundy. Jeżeli chodzi o kamuflaż, to tutaj jest naprawdę rewelacyjnie i z tego co pamiętam, to wygląda to dużo lepiej niż na Kutuzowie. Na Kutuzowie tam było coś koło jedenaście cztery, jedenaście siedem. Tutaj mamy dziesięć i pół kilometra. To jest naprawdę jedna z lepszych wartości na krążownikach. Myślę, że pod tym kątem będzie się w tym okrętem grało komfortowo. Co nam daje ten zasięg wykrywalności w tym okręcie, jeśli nie mamy na przykład dymu, bo mamy, mamy tutaj R-kę, mamy albo sondę hydro, mamy tylko sondę hydro, nie ma rozbicia, więc Kutuzow pod tym kątem, jeżeli chodzi o pelotkę, był, mimo że moc pelotki miał podobną, to wydaje się być okrętem skuteczniejszym, ale mamy przeładowanie, przyspieszacz ładowania torped. No i ktoś by powiedział, no tak, no Kutuzow miał torpedy na osiem kilometrów, wykrywany był prawie z dwunastu. No i te torpedy tak od czasu do czasu były grywalne, ale nie tak jak na przykład na innych okrętach, nie wiem, choćby na brytyjskich krążownikach lekkich. No tutaj mamy niespodziankę i to jest element właśnie, nad którym będę się zastanawiał, czy to nie spowoduje, że ten okręt będzie za mocny. Mianowicie, moi drodzy, mamy dwie wyrzutnie po pięć torped. Te torpedy mają aż trzynaście i pół kilometra zasięgu. Maksymalne uszkodzenia z jednej torpedy to siedemnaście tysięcy dziewięćset, więc naprawdę wartość jest niezła. I kolejna ciekawa rzecz to są torpedy tak zwane deep water albo głębokowodne. Dlatego też zasięg ich wykrywalności wynosi raptem osiemset metrów. Oczywiście nie możemy ich używać przeciwko niszczycielom, ale przeciwko krążownikom, pancernikom i lotniskowcom jak najbardziej. Jeżeli mamy omówione w tym momencie statystyki tego okrętu w porcie, to ja już wam, Was zapraszam na bitwę, którą niedawno udało mi się tym okrętem rozegrać. Ona również nie będzie porywająca, jeżeli chodzi o zadane obrażenia, to będzie bardzo podobna do tego, co było na Lazo. Natomiast chcę Wam pokazać, jak ten okręt podczas bitwy będzie się stricte zachowywał. Jest przedmiotowy Irian, moi drodzy, i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Bitewka, widzicie, tutaj była na tiery dziesiąte z lotniskowcami, więc dla ósemki na pewno nie jest to jakaś mega komfortowa sytuacja. Mapka ziemia ognista, tryb dominacja, czyli będzie możliwość próbowania, znaczy będzie możliwość, tak naprawdę to mogę powiedzieć tyle, że będzie obowiązek przejmowania kapów po trzy niszczyciele w każdym z teamów, więc teoretycznie po jednym niszczycielu na kap i myślę, że tu się będzie rozgrywała główna akcja tejże bitwy, moi drodzy. Oczywiście dużą rolę będą odgrywały lotniskowce, które na pewno będą tutaj spotować. Trzeba pamiętać, że Irian to nie jest Kutuzow, czyli nie będzie się można ukryć za zasłoną dymną. Myślę, że teraz celem priorytetowym tutaj dla każdego gracza powinien być niszczyciel, który, który zatrzymał się tutaj gdzieś w zasłonie dymnej. Zobaczmy, czy on dostanie jakiś tutaj ostrzał. Jeden pocisk przyjął. Mamy dwa razy obronę bazy. Tam był pożar na Iowa. Ta, ta Iowa bardzo szybko, zobaczcie, zgasiła, zgasiła ten pożar. Chociaż nie, widzę, że tutaj punkty... Nie, pomyliłem się. Tutaj punkty widzę od tego pożarku zaczęły rosnąć. No i na przykład taka Iowa byłaby łakomym kąskiem dla torped o zasięgu trzynastu, moi drodzy, i pół kilometra. Te torpedy byłyby przez nią wykryte w ostatniej chwili, więc naprawdę te torpedy to jest bardzo ciekawa opcja jak na taki krążownik. Jestem ciekaw, czy w miarę rozwoju tutaj i testów tego okrętu te parametry tychże torped będą ulegały zmianie, bo na tą chwilę mamy taką sytuację podobną jak na przykład w tym momencie na Zao, gdzie możemy z krążownika torpedami strzelać z niewidki. Zresztą podobnie sytuacja wygląda, jak mamy zrobiony pod full camo Minotaura, tylko że ja przypomnę, że Minotaur ma kamuflaż na poziomie około dziewięciu kilometrów. Tutaj ten kamuflaż wynosi jedenaście przecinek trzy kilometra, no a torpedy mają zasięg aż trzynastu i pół kilometra. Na Zao jest to tych kilometrów tylko dwanaście, a Zao jest dziesiątką, więc, więc dosyć taka, powiedziałbym szczerze, ciekawa sytuacja. Tu jeszcze będziemy mieli okazję strzelić do Mogami. Ja bym się, powiem szczerze, zastanowił nad tym, czy nie użyć pocisków przeciwpancernych. Teraz poszła salwa do Iowy. Nie wiem, czy ona przeleci nad tymi wyspami, czy też nie. Przeleciała, wpadło troszeczkę obrażeń, tam niewiele, ale, ale troszeczkę tych obrażeń wpadło. No i teraz przed takim pancernikiem raczej będzie trzeba się chować, bo jeżeli ta Iowa tutaj nas namierzy, no to będzie sytuacja problemowa. Na razie niestety nie chce powstać kolejny pożar, a przydałby się bardzo teraz pożar na tej, na tym amerykańskim pancerniku, ponieważ on by mógł spowodować, że ten pancernik najzwyczajniej w świecie zawinąłby do portu. Iowa się nami na razie nie interesuje, korzystamy z tego, strzelamy do niej. Oczywiście cały czas kontrolujemy to, co się dzieje. Jak widzicie, działa przez pewien moment zostały obrócone w naszym kierunku, a to oznacza, że trzeba się najzwyczajniej w świecie troszeczkę mimo wszystko schować, tak aby za chwilę te potężne działa czterysta sześć milimetrów w nas nie trafiły. Bitwa tak naprawdę dopiero co się zaczęła. Widzę, Iowa zaliczyła plażing, niekoniecznie był to plażing taktyczny, raczej się dowódca tego okrętu tutaj zagapił. Mamy oczekiwany pożar, w końcu ten pożar wpadł. Myślę, że to będzie bardzo przydatna rzecz, ponieważ dzięki temu ten okręt wyląduje najprawdopodobniej w porcie. Tak też się stało, jak widzicie, i pierwszy frag na naszym koncie. Tak jak powiedziałem, ta bitwa jest taka mocno przeciętna, no ale chciałem Wam pokazać mniej więcej, jak ten okręt w akcji wygląda. Tym okrętem oczywiście niekoniecznie trzeba tak grać, jak, jak wyszło akurat w tejże bitwie. Niekoniecznie tak stacjonarnie, można sobie czasem pewnie pozwolić na troszeczkę więcej, zwłaszcza jeżeli pogramy na dużym zasięgu. No ale tutaj, jak widzicie, moi drodzy, jesteśmy naprawdę blisko przeciwnika. No i konfrontacja z pancernikami, słuchajcie, na takim dystansie to jest naprawdę kiepski pomysł, ponieważ bardzo szybko możemy znaleźć się w porcie. Zobaczcie, tutaj trzeba cały czas kontrolować to, co robi pancernik, patrzeć na to, w którym kierunku on tutaj spogląda. Monarch, widzicie, zaczął już uskuteczniać manewry. Kapitan tego okrętu nie wiem, czy wiedział, że mogą iść w jego kierunku torpedy, czy też nie. Teraz zobaczcie, idzie salwa z Monarcha. To był mały wymiar kary, dostaliśmy za niecałe pięć tysięcy, no ale teraz oczywiście będziemy tutaj próbowali strzelić do niszczyciela. On jest niewykryty, on sobie siedzi w dymku, ale teraz dostał dwoma pociskami. Myślę, że za chwilę będzie chciał tutaj coś zmienić, jeśli chodzi o kwestię miejsca, w którym stoi, bo może za chwileczkę dostać kolejne salwy. Przydałoby się teraz, moi drodzy, jeszcze jeden pożarek tutaj zaimplementować na tym monarchu. Niestety nasze pociski już do tego monarcha nie doleciały. No do niszczyciela tymi torpedami raczej tutaj, powiem szczerze, nie ma sensu strzelać, chyba że liczymy, że Mogami albo Iowa gdzieś tutaj się z tego dymku wynurzy. Tutaj widzicie, idzie salwa od Mogami. Tu piętnaście pocisków poszły w kierunku, poszło w kierunku naszej republiki, ale to Mogami gdzieś tam, jak widzicie, stara się pozostać cały czas tutaj niewidoczne. No taka konfrontacja z Mogami jeden na jeden, to powiem szczerze, to powiem szczerze, mogłaby mieć sens, mogłaby się skończyć dla nas tutaj pozytywnie. Ten okręt przecież jest bardziej szybkostrzelny i mimo że nie ma piętnastu dział, to tych dział jest aż dwanaście. No jeżeli byśmy używali, strzelając się burta w burtę pocisków przeciwpancernych, myślę, że celność tych dział oraz szybkostrzelność, a także płaska trajektoria lotu by spowodowały, że spokojnie byśmy cytadelę w takiego Mogami wsadzali, zwłaszcza że Mogami tą swoją cytadelę ma również naprawdę wysoko. Teraz zobaczcie, siedem kilometrów, bardzo celne salwy tutaj będą szły w kierunku tego niszczyciela. Niszczycielowi jest bardzo trudno na tak małym dystansie unikać ostrzału z takich okrętów jak Czapajew, jak Kutuzow. Te okręty, te, te niszczyciele muszą naprawdę na te okręty uważać z uwagi właśnie na szybkość pocisków oraz też szybkostrzelność samych okrętów. Tu należy się spodziewać, że mogą w naszym kierunku zmierzać oczywiście torpedy od tego ogniewoja. Ogniewoj w zasadzie wydaje mi się, że popełnił błąd, wbił się w wyspę. On wydaje mi się, że za chwileczkę może znaleźć się w porcie. Zobaczcie, jak ładnie te sto pięćdziesiąt dwa tutaj kolejne salwy celne wpadają. No szkoda trochę, że nam Midway tutaj tego fraga zabrał, bo w zasadzie mogliśmy sobie spokojnie tego ogniewoja opracować tutaj sami. Od ogniewoja, tak jak mówiłem, będą szły torpedy. Jak widzicie, one tutaj poszły, one są dość wolne, więc mieliśmy czas jeszcze na to, aby z tamtego miejsca się oddalić. No i teraz mam takie wrażenie, że to są już ostatnie salwy, jakie idą do Mogami, to Mogami zostało zatopione. Mamy siedemdziesiąt trzy tysiące obrażeń. Niestety przeciwnikowi zostały tylko dwa okręty, a to oznacza, że tych obrażeń najprawdopodobniej już dużo więcej w tej bitwie nam się nie uda osiągnąć. Ja jeszcze Wam pokażę na koniec ekrany podsumowujące tąże bitwę, bo w odróżnieniu od Lazo tutaj te ekrany podsumowujące mam. No i kolejne podejście, zobaczcie, niszczarki. On chyba jeszcze ma jedną wyrzutnię tutaj torped, chociaż to jest Kossak, nie? On mógł już wszystkie torpedy wystrzelić. Chodzi nam sonda hydro, więc widzimy, widzimy te jego torpedy tutaj już z naprawdę dużego dystansu. Mamy czas na to, aby manewrować. Kossak jest cały czas, jak widzicie tutaj, wykryty. On w zasadzie nie będzie w stanie tutaj zbyt wiele zrobić. Jedyne co by mógł, to po prostu tą wyspę cały czas trzymać tak jakby za swoimi plecami i to by było chyba dla niego najlepsze rozwiązanie. I w tym momencie kończy się bitwa i przechodzimy do podsumowania. Tak wygląda, moi drodzy, podsumowanie tejże bitewki. osiemdziesiąt dwa tysiące obrażeń udało się zadać. Niestety tylko cztery pożary, więc R N G, jeśli chodzi o pożary, było niezbyt łaskawe. czterysta sześćdziesiąt tysięcy zarobku, to jest oczywiście zarobek, wydaje mi się, z tego co pamiętam, bez żadnych, moi drodzy, modyfikacji. Ja Wam tutaj jeszcze pokażę właśnie te ekonomiczne tutaj sprawy. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o, o zarobek z kontem premium netto trzysta osiemdziesiąt osiem tysięcy, ale nie było tu użytych absolutnie żadnych modyfikatorów. No i teraz mamy jeszcze obrażenia zadane z głównej baterii. Strzelane było tylko z odłamkowo burzących pocisków, co nam tych obrażeń dało pięćdziesiąt sześć tysięcy, ale z czterech pożarów w sumie jeszcze doszło dwadzieścia pięć tysięcy, tysiąc siedemset sześćdziesiąt w tak krótkiej bitwie. To jest wynik taki, powiedzmy, w miarę satysfakcjonujący. Oczywiście chciałoby się zagrać taką bitwę za dwa i pół albo trzy tysiące expa, ale jak widzieliście, na tej flance, na której się znalazłem, nie było ku temu sposobności i dobrej okazji. Mam nadzieję, że Wam tego Iriana przybliżyłem. Wydaje mi się, że na tą chwilę chyba trochę bardziej się z tym okrętem polubię, aniżeli z tym Lazo, ponieważ no tutaj jestem cały czas ciekaw. Mam nadzieję, że mi się taką bitwę jeszcze uda rozegrać, że naprawdę z tych fajnych, bardzo mocnych torped gdzieś tam uda mi się zrobić pożytek. Mam nadzieję, że usłyszę też opinię od innych community kontrybutorów na temat tego okrętu. Wymienimy się spostrzeżeniami, zastanowimy się nad tym, co ewentualnie byłoby w tym okręcie do poprawy. No myślę, że te torpedy byłyby naprawdę tutaj takie Dawałyby na pewno fun z gry tymże okrętem, zwłaszcza że ten kamuflaż tutaj wynosi dziesięć i pół kilometra, więc mamy trzy kilometry zapasu do tego, aby strzelać torpedami choćby do pancerników, które by nas nie widziały. W tym filmie to tyle, moi drodzy. Zapraszam do subskrybowania kanału oczywiście i mówię Wam do usłyszenia.